Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, kochani. Ja z lotniska w Larnace, to już jest dzień naszego wylotu. 9 rano, w Polsce 8. <clears throat> To był bardzo fajny, krótki pobyt. Moi drodzy, nagrywam się, zawsze robię transmisję z różnych lotnisk, żeby Wam pokazać, jak się poruszać po tym lotnisku. Jak ktoś by chciał przylecieć na własną rękę, to żeby wiedział po prostu, jak z tego lotniska się dostać gdziekolwiek. I teraz jesteśmy na pierwszym piętrze na lotnisku, bo ja już odlatuję, tak? Zazwyczaj tak jest na lotniskach, że na pierwszych piętrach są odloty, a na dole, na tej płycie dolnej są przyloty. Ja wyjdę tutaj na chwilę z tego lotniska. <clears throat> Dzisiaj pada deszcz. Słuchajcie, mamy taki dzień właśnie deszczowy, ale lecimy do domu, więc jakoś nie ma to dla nas już większego znaczenia, ale dzisiaj się rozpadało. Także tak jak mówiłam, Cypr ma 30 dni takich w roku, na 365 ma 30 dni takich troszeczkę bez słońca i to jest jeden z tych dni. I to jest dzisiaj jeden z tych dni. Pokażę Wam tutaj lotnisko. Och, to jest port lotniczy w Larnace. To jest lotnisko w Larnace i to jest pierwsze piętro, widzicie? O, tam jest parter, tam jest poziom, płyta dolna lotniska i na pierwsze piętro przywiezie Was w razie czego autobus, taksówka, tak? I tutaj wtedy się już leci do domu, a jak wylądujemy, to to jest tam, na dole. Zobaczcie. Na dole, jak wylądujemy, to chciałabym, żebyście wiedzieli, że po prawej stronie mamy autobusy różnego rodzaju, ale to są prywatne autobusy, czyli jakbyście zamówili jakiś transfer. Tam są biura podróży, tak? Tam po prawej stronie, tam patrzcie. Tam teraz jest pusty ten parking, no on jest zapełniony w wakacje. Natomiast przystanek autobusowy, jeżeli ktoś by chciał na przykład do Larnaki dojechać za 1 euro, tak? Bo tyle kosztuje bilet, albo gdziekolwiek się wybrać do centrum, to przystanek, kochani, autobusowy jest właśnie tutaj, gdzie ja teraz idę. Tu mamy przystanek autobusowy. Tutaj czekają ludzie nawet na jakiś autobus. I tu jeżdżą autobusy z kolei miejskie, publiczne. I mamy autobusy Intercity, to są między miastami, one są zielone. I mamy autobusy niebieskie i to są autobusy miejskie. Także mamy tu przystanek autobusowy, więc jeżeli my przyjedziemy, słuchajcie, tu przylecimy, tak, z dołu, to my musimy się dostać na górę, żeby trafić do, jeżeli chcemy jechać komunikacją publiczną. Natomiast bardzo dużo turystów wychodzi tutaj, na ten parking i szuka autobusu. Ja tak robiłam za pierwszym razem, publicznego, ale niestety nie znajdujemy go. Trzeba się pytać turystów i wtedy ja trafiłam, pamiętam, tutaj. I tu, o, tutaj podchodzę, jest tablica, jest rozkład jazdy i to jest publiczna, zobaczcie, publiczna komunikacja, numery autobusów, gdzie można się dostać, godziny, rozkłady, tak? Czyli wiecie, gdzie można, na przykład mamy 418 autobus i możemy się na przykład dostać tutaj do Larnaki, tak? Także gdzie jaki autobus, to już zależy, co się powybiera, ale słuchajcie, nawet w internecie, jak wpiszecie swój hotel, bardzo łatwo można znaleźć, jakim autobusem dojechać i tak dalej. To nie jest jakieś skomplikowane i to po polsku można znaleźć, więc to nie jest problem. A gdybyście zamawiali transfer, na przykład nawet się ze mną zgadacie, pomogę wam kupić bilet i będziecie chcieli już gotowy transfer, to ten pan, który będzie kierował, będzie z waszą tabliczką, z waszym nazwiskiem, z tabliczką czekał właśnie tam na dole w hali przylotów i wtedy pójdziecie tam z boku, on będzie tam miał samochód. Więc tak jak mówię, lotnisko nie jest skomplikowane, jest bardzo proste, przyjmuje tutaj bardzo dużo pasażerów. Teraz co około minutę lądował samolot, a w wakacje to jest taki moment, że one się w ogóle, słuchajcie, ustawiają w kolejce i lądują co 15, co 20 sekund. Więc bardzo dużo. Na Cyprze jest 1 200 000 ludzi, a w okresie letnim jest chyba 5 milionów, więc bardzo dużo przyjmuje tych pasażerów Cypr. Kochani, ja już będę kończyć. Także dzisiaj pogodę taką mamy nieciekawą, ale już w sumie wylatujemy. Ja będę kończyć. Mam nadzieję, że pomogłam. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam, żeby lecieć na Cypr, bo naprawdę warto. Ja tu jeszcze pewnie wrócę w przyszłym roku. Chciałam powiedzieć, że na mojej stronie jest umieszczone wydarzenie Babski Weekend w Grecji. I tym razem to będzie grecka strona Cypru. Chcę zorganizować taki weekend, ale to ja gdzieś tam latam z różnymi grupami, z moimi koleżankami z pracy, ale to będzie zupełnie inny wyjazd, nie z koleżankami z pracy, tylko z nowymi dziewczynami, które chcę poznać, z nowymi kobietami, które chcę poznać. I myślę, że to może być bardzo fajny weekend, bo już dużo takich znajomości internetowych nawiązałam i myślę, że chciałabym tak maksymalnie do 30 osób, żebyśmy poleciały, fajne babki, żebyśmy spędziły takie 3 dni na Cyprze, żeby to były nasze 3 dni i żeby było fajnie, miło i żeby mogła Wam pokazać najpiękniejsze, najciekawsze najciekawsze miejsca. No i żebyśmy mogły się poznać, bo każda z nas czymś się tam zajmuje, coś robi, gdzieś tam działa, więc żebyśmy mogły się wspólnie poznać. Także zapraszam, jeżeli macie ochotę, dołączcie do wydarzenia, a ja na pewno niedługo przyślę Wam swoją ofertę na to wydarzenie. Jak to wygląda cenowo, będziecie, myślę, pozytywnie zaskoczone, bo na pewno będzie taniej niż w biurze podróży. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia. Moje koleżanki zmęczone, znudzone. <laughs> Nie pokazuję wszystkich, bo niektóre nie chcą być na fejsie. Ja to rozumiem, szanuję. Więc do zobaczenia, buziaczki. No i myślę, że już w przyszłym roku Grecja. Już grudzień to już trzeba trochę wrócić do domu i popracować. <laughs> Do zobaczenia. Buziaczki, papa.